Dzień dobry, cześć. Z tej strony Wilku to już drugi odcinek mojej serii z gry LEGO Star Wars. Mam nadzieję, że dobrze Wam się oglądało pierwszy epizod tejże mojej serii. Przyznam się szczerze, że ten odcinek powinien być dużo lepszy, bo misja powinna być naprawdę konkretniejsza naprawdę powinna być dużo, dużo ciekawsza. Też ja myślę, że będę trochę bardziej ogarnięty, już tutaj przypomniałem, co i jak tutaj się robi. Chciałbym Wam tylko tak na starcie, zanim jeszcze na dobre ten odcinek się rozpocznie chciałem Wam pokazać, jakie są efekty przejścia tej poprzedniej misji. Mowa tutaj oczywiście o tym, co zebraliśmy i co uzyskaliśmy. Po pierwsze mm, chciałem wam pokazać co dostajemy, kiedy zbieramy mini zestawy. E, zdobywamy pojedyncze klocki, no zresztą macie to ładnie podpisane <laughs> pojedyncze klocki, e, no, z których kiedyś powstanie jakiś model. Dlaczego to wchodzi? Nie wiem, nie mam pojęcia. W każdym razie e, to tyle, jeśli chodzi o mini zestawy takich miejsc parkingowych, jest tutaj 17, to z tego powstaną jakieś statki, jakieś pojazdy no, dużo to może być rzeczy naprawdę, oczywiście wszystko związane z pierwszymi trzema filmami Star Warsów, z nową trylogią. No a tutaj mamy to co dostajemy za poziomy, czyli za uzyskanie tego statusu Jedi. No i jak widzicie, na razie to wygląda niejako. To nie jest nic. Szczerze mówiąc nie wiem akurat, co to nam odblokuje, no ale mam nadzieję, że się dowiem tego. Kiedy będę grał po prostu w miarę upływu czasu e, Coś tam ogarnę więcej A my już słuchajcie przechodzimy Oczywiście do kolejnego poziomu z Mrocznego Odlokowały Odblokowały nam się, o tym nie powiedziałem ale, ale chyba to widzieliście, odblokowały nam się także poziomy Z Ataku Klonów i z Zemsty Sitów e, Czyli jeśli ktoś by chciał Zmienić kolejność, no to oczywiście Czemu nie, jak ktoś nie robi Mrocznego winma, To może go właściwie ni nawet nie przejść Ale my oczywiście robimy wszystko chronologicznie Chciałbym, tak jak już mówiłem, e, skupić się Trochę fabularnie na tej grze My wchodzimy w poziom Inwazja na Nabu. No i standardowo witają nas te napisy. część pierwsza, mroczne widmo. rozdział drugi, inwazja na Nabu. To jest naprawdę miód dla uszu. Federacja Handlowa zaatakowała pokojowo nastawioną planetę Nabu. Huygensin i Obi Wan Kenobi ukryci na pokładzie jednego z okrętów desantowych przedostają się na powierzchnię planety. Teraz muszą nawiązać kontakt z miejscowymi siłami, zanim będzie za późno. Czyli to jest to, o czym mówiłem pod koniec poprzedniego odcinka. Przybywamy na Nabu. Aby ostrzec w pewnym sensie Padme Amidale, powiedzieć, że to nie jest wszystko blokada, że chyba jednak Federacja Handlowa, no, chce poważniej zagrażać. No, nie do końca tak to wyglądało w filmie, ale... Ale zaraz będzie coś, co w filmie było, zaraz będzie taka akcja. No i w tym momencie trzeba spierdzielać. O co to jest? O co chodzi? Jakiś taki stały element w każdej części, jakaś, kurde, słuchawka. Część, która... Jezu, nie, nie robi nic złego, która nie jest... jest nikomu potrzebna. E, dobra, tutaj z tego co pamiętam nie było nic ciekawego. Możemy oczywiście... O Jezu, jak jestem patologiczny e, Możemy oczywiście to szybko przerażować, nie ma wielce sensu walczyć z tymi, z tymi droidami. Szczególnie, że można więcej stracić niż e, skorzystać. Jedyne co... E, no to muszę ich zabijać, jeśli właśnie... Wchodzę w interakcję z czymś, bo zauważyłem m, podczas testowania sobie tej gierki, że jeśli na przykład korzystam z mocy, jeżeli próbuję coś naprawić, próbuję coś podnieść, no to... O Jezu, kurde, jak to naprawdę traci się szybko życie. Yy, to wtedy, wtedy, jeśli coś nam przeszkodzi, no to automatycznie akcja jest przerywana. Dobra, ale nie jest to chyba trudne, myślę, że podołam. Tutaj... co musimy zrobić? Kurde, daj mi spokój, kopię. A obi oczywiście stoi, nie? No ja wcale nie umiem używać mocy, pewnie chcę tam teraz powiedzieć. Po co ja tu w ogóle jestem? Postoję. Nie ma sprawy, ale no, jednak bym oczekiwał od niego czegoś więcej. Okej, okay, jest pięknie. No i chyba zaraz pojawi się on. Tak jest. Najbardziej znienawidzona postać z całych Gwiezdnych Wojen. Jar Jar Binks. Człowieka, o którym nawet nikt książek nie chce pisać. Naprawdę, jest 200 książek o cyklu Star Wars, może nawet 300, nie wszystko przetłumaczone na język polski, ale naprawdę dużo przetłumaczone, tutaj taka dygresja z mojej strony. No ale o Jar to nie wiem, może z 5 jest max. Naprawdę, to jest postać, którą Lucas stworzył i chyba z niej yy, zrezygnował, bo ona, wiecie, w drugiej, trzeciej części to już pojawia się bardzo epizodycznie, chociaż w tej pierwszej części jest ona bohaterem. Tutaj widzę, że mamy mini zestaw, sprawdźmy, czy Jar Jar Binks. O, jest, jest Jar, Jar. i ja pierdzielę. Ale... Skoczna wesja, trzeba przyznać. Sprawdźmy, czy on sobie z tym poradzi. No, cholera, nie wiem. Nie chcę mi się rozkminiać, to będzie na kolejne przejście, ale wydaje mi się, że on dałby radę. Jakoś cwaniacko tutaj, niby się udało przeskoczyć. No i to jest taki dość niewdzięczny poziom. Poziom, gdzie Jar, Jar niestety musi się przydać. I jego skoki <głos》> będą e, tutaj wręcz niezbędne. Tyle, że Jar, Jar to jest taki ciul, co w ogóle nie potrafi... Aż, kurde, opróbłem mikrofon z wrażenia. To jest taki ciul... Bo tutaj chyba muszę sobie obniżyć, czy nie? Nie, tu musi Jar Jar niestety kroczyć do akcji. Eee, to jest taki poziom, gdzie. O, tutaj potrafisz chłopie? A nie, tutaj, tutaj daje. Jednak e muszą też chyba dać radę. O, o, o. O, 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 o. pięknie. Czas na JarJara chyba. Eee, w każdym razie. O czym ja mówiłem? Kurde. Nie wiem, o czym mówiłem. No tutaj JarJar Jar mnie tak pochłonął, tak mnie zainteresował. Wspaniała postać że już, że już nie wiem o czym gadam. W każdym razie będzie on takim użytecznym chłopaczkiem No wskoczcie, Jezu Co jest? Chłopcy Już problemy? Nie no, dobra, kolesie Koledzy Wskoczę tu A, dobra <grym>, Ale to było dziwne Normalnie nie potrafili tego przeskoczyć, ale kiedy Jar, Jar poszedł dalej, to nagle jakieś niestworzone siły w nich wstąpiły. Jezu, brawa dla mnie. Dobra, przełączam się na kogoś nowo, bo Jar, Jar niestety walczyć nie potrafi. Dobra, lecimy, lecimy, lecimy. Naprawdę fajna, dość taka szybka misja. Zawsze, zawsze pamiętam, mimo że Jar tutaj. Serio? Mimo że Jar tu się biega, to pamiętam, że ją bardzo lubiłem. Dobra, o o, dobra, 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 dobra. Tutaj jakieś mosty, budujemy mosty, nie wiem czy ktoś kojarzy taki program w telewizji, taki serial, nie wiem. Nie program, taki teleturniej był kiedyś, jest, jeden mini zestaw, ale tutaj Naprawdę... Oj, tutaj przeskoczę? Chyba tak. Dobra. Tutaj naprawdę nie będę się silił, słuchajcie, na robienie tego na jakimś poziomie, bo tym się zajmiemy kiedy indziej. <laughs> Judge to jest naprawdę śmieszna postać. Postać, na którą niestety... oj. Wow. Co tu się dzieje? E, byli skazani później e, nasi bohaterowie, czyli e, Quagon i Obi-Wan. Musieli z nią przemierzać. E, Oje, o kurde, taki bagna, są wiemy. my musieli przemierzać z nią kolejne. Czyli ty tu wejdziesz, czy nie? Nie, nie ma takiej możliwości. Tylko skakać u mnie chłopak. E, w każdym razie musieli z nią biegać później, ale no, trzeba przyznać, że w fabule. E, ta postać jakoś tam odegrała, jakąś tam swoją rolę odegrała. Dobra, tu już widzę, że robota dla, dla obi Okej. Okay. Coś się baguje niestety. Dobra, tak jak mówiłem, niestety albo niestety. Tracę pieniądze, ale nie nie, nie, nie o to tutaj chodzi. E, niestety, ale trzeba najpierw pokonać tych przeciwników, żeby cokolwiek zrobić. To jest trochę wnerwiające, ale z drugiej strony myślę, że dobre i takie dość realistyczne nawet, że chwila, tam nic nie było. Mówię, że nie, nie chcę za bardzo tutaj wszystkiego ogarniać i tak dalej, ale, ale czemu nie? Czasem tutaj coś można przejść. Jedno drugiemu nie wadzi. O, tu jest mini zestaw, ale. Hmm. No dobra, pokuszę się o, o zdobycie go, bo to wiadomo, to mi trochę skróci poszukiwania. Jak już będę grał po raz drugi, tu nic nie ma, nie ma, nie ma ukrytych pieniędzy, bo tak tak lubią zawsze kryć. Nie wiem, czy już tu mieli takie. Um, takie rzeczy czy już w tej części robili Kolego wciążę. O, dobra Okej okay. Powiem Wam naprawdę dobrze, dobrze mi się gra. Dobra, a może jednak tu musieliśmy pójść? Może... No chyba musieliśmy Okej, okay, czyli <ścoughs> wygląda na to, że chyba... jednak tam mogłem się przejść, bo tamto to był, to, było, to była taka dodatkowa arenka, dodatkowe miejsce Nie wiem, że odpowiedziałem Arenka, ale niech będzie, że, że tam e, mi się z kimś bił. Nieistotne. To mi się podoba, to jest ten atak Czuję moc Oczywiście pierdołowate kwiatki Widzę, że chyba nie zmieniło tu się Zbyt wiele y, pomiędzy Chociażby y, tą grą a, a Indianą Jonesem Kurde, bo ja tam coś widziałem Widzę, że chyba tam będziemy musieli pójść Ale, ale Tu coś było Co z tego będę miał Aha, okej, okay. dobra, coś czuję, że to będzie Coś dla Jar Jar'a Tak mi się coś... Uf, ale my to wnerwia. powiem wam, że te nowsze są łatwiejsze, naprawdę, tutaj trudniej jest uniknąć ciosu, znaczy właściwie wystarczy klikać X i, i też to odpycha w pewien sposób e, ataki, ale, ale mimo wszystko nie jest to łatwe, no i wkurza mnie to, że troszeczkę nasi kompani nie chcą, nie chcą pomagać, dalej chodź tu Jar tu, e, Jar, bo to chyba robota dla ciebie, wiesz, dobra, nie jednak tu nie ma roboty dla niego. Nie wiem, nie wiem co trzeba było tutaj zrobić, być może to trzeba było zniszczyć, ale już biegniemy do przodu. No, w filmie to chyba aż tyle oni nie biegali. Ale widzicie, docieramy do bagien, docieramy do, do miejsca do którego nawet Federacja Handlowa początkowo nie chciała wchodzić. No bo w sumie po co? Po co się tapować w błotku, w którym mieszkają inni Gunganie, czyli <grywania> bracia naszego jar Dżar Oczywiście jar nie jest tutaj mile widziany, no bo został on wygnany. Z tego, co czytałem przed odcinkami, to został on wygnany za wiele, wiele rzeczy. No wiadomo, przede wszystkim za to, że jest spierdzielonym niezdarą. Ponoć wielu robót się podejmował. Kurde, dlaczego tak dziwnie zakończyli? Nie mam pojęcia. Tutaj myślałem, że zaraz ten potwór wyskoczy. Pamiętacie pewnie tę akcję z filmu, kiedy, kiedy gonił naszych tutaj bohaterów. Taki potwór i prawie ich pożarł. No, w każdym razie kończąc ten wątek Jar -Jara, to z tego co czytałem, to on był kerlerem i też mu tam nie szło. Eee... Kurczę, gdzieś to miałem zapisane. Może tu gdzieś, gdzieś to jest. O, mam zapisane, tak jest. Kolejny odcinek, który pokazuje, jaka jest bieda, na jakich kartkach musieli pisać. Był też, też w Zoo i wypuścił stamtąd zwierzęta. Eee... No i także jakieś tam inne były atrakcje, dlatego go znienawidzono eee... i został on wygnany. No, ale oczywiście wrócił. Niechętnie został przyjęty i odesłany z kwitkiem. W sumie to bos nas, czy ten gruby gość, którego widzieliście, że tutaj jest chudszy niż, niż w rzeczywistości, jeśli mogę mówić o jakiejś rzeczywistości. E, no bos nas wysłał go na pożarcie właśnie tym potworom morskim, no ale przemierzając przez jądro e, nabu oczywiście, nic się naszym bohaterom nie stało, bo to byli Jedi, oni mieli, czuli moc, czuli, e, co się dzieje dookoła. Trochę się nagadałem, ale też, tak jak mówiłem, w tej serii będzie o to chodziło, będę starał się przybliżać te Star Wars. Jeśli gdzieś popełnię błąd, bo na pewno popełnię, e, zdaję sobie z tego doskonale sprawę, że też nie jestem, nie, nie jestem nieomylny i będę pierdzielił nieraz głupoty, no to oczywiście prosimy o zwrócenie uwagi. Ten poziom, no w sumie, był dość szybki, dało się go zrobić naprawdę krótko, wydaje mi się, że kolejne poziomy też dość łatwe powinny być, chociaż pamiętam, że były też takie naprawdę zajmujące, takich, przy których, no, trochę siedziałem i trochę się wnerwiałem i parę razy mnie zabijali. Nie przejmujcie się naprawdę tym, że ja tutaj padam, bo, no, wierzcie mi, to się może wydawać, że, że naprawdę jest mega łatwo. No, jest mega łatwo, ale, ale paść też jest bardzo łatwo. Także co, w tym odcinku to już wszystko, nie będę przedłużał, mam nadzieję, że wam się to dobrze oglądało. Oczywiście, jeśli wam się podobało albo i nie, no, to zostawcie swoją ocenę, piszcie komentarze. A jeśli jesteś nowym widzem, jeśli trafiłeś na ten kanał jakoś przez przypadek, to zastanów się oczywiście nad subskrypcją. Ja już wam bardzo dziękuję za uwagę. Do zobaczenia. Do usłyszenia, cześć. Niech moc będzie z wami.